Jedziemy na włoską Orlą Perć, czyli Delle Aquile. Wstawanie o 4:30.
Chujowo.
Polecasz, nie polecasz?
Mocne 2 na 10.
4 na 10.
2 na 10. No, bo to jest ten tam widoczek.
Nawet błagałam rano, żebyśmy jeszcze szli spać.
Fuck! Wstaliśmy o 5, niektórzy nawet wcześniej, przyjechaliśmy. Jest chwila po 8, a kolejka startuje oczywiście od 9. Delle Aquila znajduje się w Parku Narodowym, więc dzisiaj nie polatamy. Kolejka zamknięta, ale przynajmniej jest kawa.
To są to znaki.
I nie wygląda profesjonalnie czy smerfnie?
Na każdej dodawce bardzo ładnie pisze, żeby mogły tylko pół osób wejść.
Ja i ósemkę.
Nie, pan powiedział, że 8 to jest maks. Zapytałam się.
Mogliby te szyby domyć.
Jezu, jak dobrze.
Kanapą teraz.
Kanapą, tak.
Dzień dobry.
Żyjemy!
Może widać.
No teraz nie.
Wyjechaliśmy na górę dwoma kolejkami. Jest absolutnie przepięknie, naprawdę. Już jesteśmy ubrani, 15 minut do ferraty i ruszamy. Pierwsza część ferraty nie sprawia nam trudności. Sprawnie pokonujemy kolejne fragmenty, ciesząc się idealną pogodą i warunkami, które są wymarzone.
Jest naprawdę pięknie, ale to co najlepsze jeszcze przed nami.
Traversata degli Angeli. Piątka.
Trudno opisywać taką przestrzeń. Chyba trzeba ją poczuć, zobaczyć, doświadczyć.
Mam nadzieję, że ten trawers nie jest zbyt długi, bo ręce się na nim trochę męczą, nie? Nie, to naprawdę warto było.
Jesteśmy dość dużą grupą. 7 osób, jak 7 wspaniałych. W takiej grupie wszystko zajmuje dużo czasu. Czekamy na siebie, robimy sobie zdjęcia. Po prostu idziemy razem, tak? Jak jeden wielki organizm. To wszystko sprawia, że nie jesteśmy najszybszym koniem wyścigowym. Ale może to i dobrze. Przecież to nie o to chodzi. Dlatego, gdy tylko nadarzy się okazja, staramy się przepuszczać mniejsze zespoły.
Do you wanna go or should we? You can go if you want.
<laughs> Thank you very much.
Ej, trochę się buja.
Chwilę po przekroczeniu mostu droga się rozdziela. Do wyboru są dwa warianty. Opowiem Wam o tym, na który się zdecydowałem. Plan był prosty. Wspinaczka, wahadło, wspinaczka, top. To był plan. Jak poszło w praktyce? Wspinaczka nie sprawiła problemu. Było to łatwe wejście z liną i dobrymi chwytami. Później zrobiło się trudniej.
To co? No to elo.
Właśnie tak pierwsze podejście zakończyło się niepowodzeniem. Ale ja nie zamierzałem poddać się tak łatwo. Grupowa, wnikliwa analiza pozwoliła na znalezienie słabych punktów tego podejścia, czyli zbyt krótki rozbieg oraz trzymanie liny, które tak naprawdę skraca wahadło i ostatecznie zmniejsza prędkość. Po wprowadzeniu tych kilku poprawek byłem już gotów.
O, tak to będzie teraz. My body is ready!
Trochę tam powisiał.
Dalsza wspinaczka, choć siłowo wymagająca, nie sprawiła problemów. Wszyscy świetnie sobie poradzili.
Mówię, że chłopaki już daleko, a dziewczynki wybierają prostszą trasę. Aha, chyba lepiej tędy przejść. Puścisz mnie?
Chłopaki, ciężko było?
No mi było bardzo ciężko. Łapy mam załatwione i tyle brakło, żebym po prostu tam utknął w pewnym momencie.
Jak ktoś ma lęk wysokości, to raczej tu nie chodzi, nie?
No, może tak być.
<laughs>
Nie, fajna.
Czemu nie?
Jestem tak powykrzywiany przez szeroki kąt, że nie wyglądam jak człowiek.
No bo wiem. Ale jest fajna jako ten.
Mamy cię. <laughs> Polska 2021, Beskidy Team.
Beskidy Team.
A i drabinka jest tym trudnym, tak? <laughs> Kozaki się zrobiły teraz. Się pociesza. Już jest końcówka. Słynna drabinka. O, ale ona ma dobre 50 metrów.
O fuck.
Maciek, czy przeszkadza ci to, że on się tam buja?
W życiu nie miałam takiej wymagającej drogi do kibla. Jak tam dzióbki?
To bardziej się kiwa, bo jest tam miękka. Tamta była super sztywna. Via ferrata delle Aquile już za mną. Przepiękna. Psychicznie wymagająca, ale przepiękna. Te mosty, liana. No, cudo. Cudo, po prostu cudo.
Odjebaliśmy kawał dobrej, nikomu niepotrzebnej roboty.
I co, wszyscy są?
Wszyscy, ostatni byłem.
Dobra, piona.
Dziękuję, dziękuję. Super ferrata.
To było, wiesz, super miejsce, nie?
Już się dłoni prezesa.
Nie ta ręka, ale
Nie szkodzi!
Brawo, brawo, szacun na dzielnie jest.
przeżyła.
Robisz też robisz osobną?
Już biegnę, już biegnę.
Hej, słuchajcie, ja sobie siądę, będę niższy dzięki
Miłosz zrobi drugą zaraz.
Nie robię zdjęcia.
temu.
Nie, a co? Nagrywasz?
No.
O, to. Okej.
Wielki sukces, wszyscy bezpiecznie weszli. Bezpieczeństwo jest najważniejsze. Nawet ten wszedł bezpiecznie. Dużo na 10. Via ferrata na Via ferratę. Włoska Orla Perć została ukończona.